Siemano, z tej strony Kryga Gaming, kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy drugi raz Luźne Duo, tym razem z Pankiem.
Witam wszystkich.
Dzisiaj znowu sobie zagramy parę trybów. Będzie to na przykład, nie wiem, zadyma, oblężenie, starcie, może też zbiory klejnotów. Zobaczy się. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, a także o łapeczce w górę i wbijajcie na kanał Panko, bo ten pan też ma kanał oczywiście.
Tak, też mam.
I wbijajcie do klanu Polskie Grzybki, bo klan cały czas progresuje. Więc polecam.
Tak.
Dobra, pierwszy, może sobie zagramy pierwsze oblężenie.
Tak, możemy sobie zagrać.
To ja wezmę sobie Dynamike'a. Gdzie on jest? O, dobra.
Mamy szelkę.
No to też nieźle, nie jest źle.
Dobra, szelkę, a ma Star Powera może?
No, zobaczymy który, nie?
Właśnie wiem. Czy w ogóle ma Star Powera?
No ma przecież tego, pokazuje się. Nie.
A no rzeczywiście. Dobra, uważaj. Dobra, mamy po jednej. Ale oni teraz będą mieli przewagę. Dobra, szybko. O nie! Ej, dobra, oni nas jadą.
Kurde, faktycznie Nita jest nawet dobra.
No trzeba zabrać Nitę potem.
No.
Jakbyśmy jeszcze kiedyś grali. Dobra, ej, Kryga, mamy drobny problem. O kurde. Co tu się dzieje? Co?
Ej, to jest koniec, szybka gierka.
Dobra, dobra. Przegraj. Co tu się stało?
No to, jak widzicie, nie warto grać oblężenie.
Oblężenie to jest najgorszy tryb.
Tak, zgadzam się. Dobra, przejdźmy lepiej może do zadymy.
No tak.
Dobra, ja sobie zagram... Jezu, kim by sobie tu zagrać?
Nigdy nie nabijesz tego megaboxa, a czy big boxa.
No, chyba ja nie nabiję.
<laughs> No bo nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj prawdopodobnie sobie tutaj Kryga otworzy big boxa.
Dobra, dawaj. No, jeżeli go w ogóle nabiję, bo się okaże, jak ten odcinek w ogóle będzie wyglądać.
A z czego jeszcze nie masz tego? Z czego jeszcze nie masz?
Z zadymy i zbioru klejnotów. Dawaj, wybierz. A, wybierasz, dobra.
Rozy wezmę.
O. Kogo mamy? Pewnie jakaś Piper. Nie, jest Pam. O Jezus, same tanki.
O.
To nieźle.
No tak średnio troszkę, ale dobra.
Co ta Pam robi? Jezu, zawsze na tych gierkach trafiamy na jakiegoś gościa, który nie ogarnia.
No, uwaga, no ja nie mogę. Co to było?
Co ta Pam robi? Boże, no Pam, co ty robisz?
Dobra.
Jezu, ta Pam jest dziwna. Ona, co ona czemu ona tam walnęła to leczonko?
Dobra.
W ogóle ja tą koalenitę to mam w sklepie już jakieś 3 dni, nie? I ona mi się w ogóle nie zmienia.
Tak? Dlaczego?
Ja właśnie nie wiem, co się dzieje.
Ja. Dawaj, dawaj, dobrze, dobrze. Ja tutaj to.
O kurde.
No naprawdę.
Trafiła nas niestety, nie?
No wiem, niestety.
A gdzie ta Pam jest? Ona żyje? Żyje.
Żyje, żyje, no. Ojej, no Pam, no bierz tą piłkę.
Wiesz, teraz ktoś sobie nas ogląda i takie, Jezu, jakie lamusy w ogóle.
No wiem. Wydawało mi się, że śrubkę ona podniosła. Mam takie zwidy.
<laughs>
Kurde, Frank by się teraz przydał, żeby to... Ej, dobra, strzelam bramkę? Nie. Bo przez tą armatkę, dawaj, dawaj, dawaj.
No nic tu nie zrobię, bo tu jest ta Jessie. I ta... No nie. No i zginąłem. 40 sekund!
No co ty robisz, Pam? Przecież to Pam się kręci w krzaczkach.
O mój Boże. Niektóre te ziomeczki to są serio nieogarnięte. No i...
No nędznika niestety nie będziemy mieli.
A, i se zmarno. O, dobrze, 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 Pam, dobrze, Pam, Pam, nie.
No ale
Jeszcze do zera nas porobili.
Ale ona miała paść. Ona miała Star Powera.
Star Powera, no. Dobra, to dawaj zbiorę klejnotów. Może tutaj mi się uda zdobyć tą gwiezdny żeton.
Oj. Dobra.
A wiesz co, tutaj wezmę Nitę. Bo Nitę...
Ja wezmę Pam. No, abyśmy mieli healera.
No, najgorzej by było, gdybyśmy nie mieli właśnie.
No.
Dobra, let's go. Robimy tych chłopów.
Ciekawe. Dobra. Jackie, jesteśmy z Jackie, oni mają tam Rosę chyba i Jackie.
To, nie jest najgorzej, nie jest najgorzej. El Primo, a nie mają też El Primo.
No.
O nie, no przy nich się zrespiło. A nie, Gina mają.
El Rudo Primo. Dobra. Jedziemy tych ludzi na chillku, przynajmniej ja tą Rosę. Albo jednak nie.
Kurde.
Dobrze mnie porobiła. No.
No nie, i ten El Primo 8.
Uważaj, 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 Jackie, tutaj była Rosa gdzieś.
Nie, porobiła tam.
Dobra, ona to porobi.
Ja jej pomogę, a jednak nie pomogę. Dobra, walę tutaj tego misia. Szkoda, że nie mam tego gadżeta do Nity.
Pumek ma gadżet do Nity.
No, on jest spoko.
A jaki on jest?
No, że jak ten miś, nie, to on jakby tak zamraża twoich przeciwników. Jak tam naciśniesz gadżet, nie, to ci zamraża.
Aha. Dobra, no musimy zniszczyć tego El Primo, no przecież da się tego...
Ja nie mogę.
Ojeju. Ten El Primo ma plus 5 gemiku.
Przed chwilą, przed odcinkiem, nie, graliśmy sobie gierkę i wygraliśmy. A teraz na odcinku jak zwykle nie wychodzi.
Tak.
No to jest niesamowite.
No właśnie, no przecież to jest jakieś...
Dobra.
W ogóle fajny jest ten gadżet właśnie też Rosy, że ona sobie krzaczki daje.
Tak, ona dała gdzieś krzaczki?
No tam, u góry, przy tym.
A, no rzeczywiście.
O Jezus!
Dała sobie krzaczorki.
Czekaj, dobrze, dobrze!
Dobra.
Nie! Nie, bo ta Jackie przeżyła.
Najgorzej.
A.
O dobra, to już, no dobra, przegraliśmy niestety.
No to już jest koniec chyba. Walnę jeszcze misia.
Na szczęście jestem Pam, a nie Jackie, bo wtedy bym dosyć dużo puszek stracił. No i teraz ten El Primo, który miał, kurde, ile tam? 5?
No, on miał wszystkie klejnoty po prostu, nie? Ja, kurde.
No coś nie pykło. Dobra, no to możemy...
Dobra, to zagrajmy sobie jeszcze duo.
No tak. No ale przecież to... No dlaczego?
Dobra, to wezmę Szelkę wezmę.
Ale ty otwierasz dzisiaj Big Boxa, tak?
No mam... Może teraz przy tej gierce chyba mogę jeszcze uzbierać trzeciego Brawl Boxa.
No ja nie mam jakby już ty.
O, idealnie, idealnie mi się trafiło tyle skrzyneczek. Wejdź, ty idź tam do góry, a ja wezmę te dwie.
Nie ma problemu. Dobra, tutaj jedna i tam druga jeszcze. Ja to na dwa hity biorę. O, ktoś nas ogląda.
A no faktycznie.
Dobra. Tam jest mega dobre do skrzyneczek rozwalania.
No. I dobrze jest to właśnie, że ona tego Star Powera fajnego ma.
Crow.
Ona ma tego fajnego Star Powera. Ło! Co to jest?
Co? Czy mam? Ej, a ten Crow przypadkiem nie ma jakiegoś maksymalnego poziomu?
Nie, nie, nie. A może jednak? Kurde, nie jestem pewien.
Znaczy ja mam Crowa, ale nie wiem nawet jak to.
Na którym masz levelu w ogóle Crowa?
Ja mam na 7.
No. Dobra. Dawaj, zamykamy ich. Ja od tej strony biorę.
Mam gadżet do Crowa. Tylko nie wiem nawet na czym polega.
No idealnie tej...
No i no to uwaga.
Ta kometa idealnie po prostu...
Nie wiem, ale nawet nie wiem, na czym polega mój gadżet do Crowa. Bo dawno Crowem nie grałem. Kiedyś tak, wiesz, jarałem się, że o, mam Crowa, będę nim nerwy ciągał. A teraz taki, a Crow jest spoko, ale jednak taki niezbyt. No bo no niby legenda, ale no tak.
<laughs> Krowa jest spoko, ale jednak taki nie.
No gra się lepiej, na przykład można grać lepiej, można grać teoretycznie słabszymi ziomkami, można grać lepiej, ja zginąłem.
Taka legenda, ale taka... Jezus. No ja też. Dobra, czwarte miejsce, super.
No to naprawdę bardzo dobry odcinek, ale jeszcze mamy oblężenie.
Dobra, ale mamy Big Boxy.
Jeszcze mamy oblężenie.
Big Boxa. Już graliśmy.
A nie, już graliśmy tak. Dobra, no to otwieraj Big Boxa.
Dobra. Dobra. Czaj.
Ja absolutnie nic nie mam.
Dobra, dwa Brawl Boxy na początek.
Tu, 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 tu.
Gadżet! Gadżet do Bulla! Steak dożylny! Bull natychmiast odzyskuje 1500 punktów życia. Tak jest. Jeszcze na odcinku.
Tak?
Dobra, zobaczmy.
Prima aprilis.
Big Box.
<laughs>
Trzy rzeczy w Big Boxie, więc jest szansa.
No i nic. No dobra, ale mamy gadżet, więc...
Pokaż, pokaż, weź do bóla.
O, dobra, czekaj. O, ból, cyk.
Ło!
O subskrypcji kanału, a także o łapeczce w górę.
Oczywiście.
Wbijajcie na kanał Panko, a także do naszego klanu. Więc do następnego odcinka. Siemano!
Siema!